Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda i witam Was w 36 dniu 111 dni podnoszenia wibracji według Kyle'a Graya. Kochani, tematem dzisiejszej lekcji jest dziel się hojnie, otrzymuj wdzięcznie. Jak niejednokrotnie już mówiłam, wszechświat to równowaga. I mówiliśmy już o tym również, kiedy pracowaliśmy nad prawami wszechświata, kiedy Wam opowiadałam o prawach wszechświata i mówiliśmy o prawie karmy i prawie przyczyny i skutku. No bo na tym te prawa polegają, tak? Jeżeli jesteśmy negatywnie do wszystkiego nastawieni, jeżeli źle życzymy innym, jeżeli oceniamy innych, obgadujemy ich, jesteśmy mściwi, to to do nas wraca i to wraca do nas niekoniecznie z tej strony, z której się spodziewamy, to wraca zupełnie z innego kierunku, bynajmniej wraca tak, żeby zabolało. Natomiast kiedy dzielimy się dobrocią, kiedy ofiarowujemy innym pomoc, uśmiech, dobre słowo, życzliwość, wybaczenie, to tak samo do nas wraca. Ale co ciekawe i co jest paradoksalne, ja to zauważyłam również u siebie, łatwiej nam przyjąć te trudne rzeczy przez nasze przekonania i przez schematy, sposób myślenia, ale także przez to, co się nam wmawia. Łatwiej nam jest przyjąć to, że znaczy nastawiamy się na to, co najgorsze, zamiast na to, co najlepsze. A poprzez nasze właśnie przekonania, schematy i różne rzeczy, które mamy ukryte w podświadomości, bardzo trudno nam jest przyjmować. I ja miałam tak przez wiele lat, że ani nie potrafiłam poprosić o pomoc. To już było dla mnie coś strasznego, bo uważałam, że jeżeli będę prosić o pomoc, to znaczy, że jestem słaba, że w ten sposób pokażę słabość. I tak samo nie potrafiłam przyjmować pomocy, jeżeli ktoś mi ją zaproponował. Zawsze mówiłam nie dziękuję, nie potrafiłam przyjmować komplementów, ani dobrego słowa, zawsze to tak zbywałam. Uważałam, że nie jest to prawdziwe w żaden sposób.
Ale pamiętajcie, że o tym już tutaj mówiliśmy w jednej z lekcji, że karma jest prawem zachęcającym nas do dobroci. I jeżeli dzielimy się dobrocią z innymi, ona powraca do nas podwojona. Ofiarowywanie i otrzymywanie działa na tych samych zasadach. Kiedy coś dajemy z siebie, i tu nie chodzi, kochani, tylko o wspieranie innych, na przykład finansowo, aczkolwiek jeżeli możecie i macie taką możliwość i przestrzeń na to, no to pewnie, to śmiało, prawda? Ja też, jeżeli mogę, to wspieram finansowo różne akcje charytatywne i sprawia mi to ogromną radość, że mogę to zrobić. Ale też właśnie ofiarowanie drugiej osoby uśmiechu, ofiarowanie drugiej osobie czasu, ofiarowanie pomocy. I to nie chodzi o to, że to musi być, wiecie, ogromne, bo nawet jeżeli zaproponujemy komuś pomoc przy wniesieniu siatek do góry, tak, czy nie wiem, przy przejściu przez ulicę, czy cokolwiek, czy pomoc koleżance w pracy, no to jest to ofiarowywanie, to jest dawanie, dawanie czegoś z siebie. I kiedy dajemy, tworzymy miejsce na przyjmowanie. Ważne jest, żeby to robić w taki sposób, nie oczekując niczego w zamian, bo kiedy robimy to właśnie, jak to Kyle określa, kiedy łaskawie obdarowujemy innych, nie oczekując nic w zamian, wszechświat wręcz musi nam coś zwrócić. Trudno nam jest w to uwierzyć, ale to jest takie proste. Więc jeżeli z siebie dajemy, to mamy tą pewność, że otrzymamy. Niekoniecznie z tej samej strony, my możemy otrzymać zupełnie z innego kierunku, ale zawsze otrzymamy z powrotem. I Kyle określa ludzi, którzy się rozwijają duchowo, jako pracowników światła. Jest to jego takie określenie na ludzi, którzy idą w kierunku światła, idą w kierunku miłości, tak? Tej bezwarunkowej miłości. Ja nie mówię tutaj o tej ludzkiej miłości, tylko o tej takiej, no dużo większej, tak?
Pamiętajcie, że jesteście światłem i że dzielenie się jest naszą naturą po prostu. Ale potrzebujemy też się nauczyć przyjmować. I tego będzie dotyczyła dzisiejsza lekcja. Czakra serca to przestrzeń w naszym wnętrzu, która reprezentuje dobroć i altruizm. To jest ta część nas, która pragnie się dzielić z ludźmi w potrzebie. I jeśli chodzi o naród polski, ja tu będę mówić o Polakach ogólnie, ale często nam się mówi, że Polacy to narzekacze, bo faktycznie taka jest nasza kultura, lubimy narzekać. I różne inne epitety, ale też wiecie co, poruszające jest to, że jak dzieje się coś niedobrego, trudnego, to wychodzi prawdziwa natura Polaków, jak ogromne serca mają. Zobaczcie, wybuchła wojna na Ukrainie, Polacy otworzyli ogromnie swoje serca. Jak pierwszy raz powstała Orkiestra Świątecznej Pomocy, to sam Jurek Owsiak, <clears throat> ja kiedyś oglądałam film dokumentalny o tym, jak właśnie powstała orkiestra, on mówi, że jego przerosło po prostu to, jak to po prostu się rozrosło, tak? Że nie spodziewał się, że w ogóle ten pierwszy finał, który się odbył, no, będzie miał taki efekt ogromny. I tak samo w przypadku powodzi, czy cokolwiek się dzieje, Polacy się jednoczą wspólnie, by pomóc. Każdy chce dołożyć jakąś cegiełkę od siebie, z potrzeby serca. Dlatego ja uważam, że my jako naród polski mamy naprawdę przeogromne serca i potrafimy okazać tą dobroć, nie oczekując niczego w zamian. Ale potem jesteśmy właśnie z różnych stron i politycznie się to robi i jakoś tak, że robi się z tego niepotrzebny smród. Zamiast się cieszyć z tego, że potrafimy się zjednoczyć wokół dobrej sprawy, dobrej idei i pomagać. Kiedy dajemy łaskawie, nasza czakra serca otwiera się i promienieje.
I na pewno każdy z Was zna, jakie to jest wspaniałe uczucie, kiedy podarujemy komuś prezent na przykład. I to nieważne, jak to jest duże, ale jeśli to jest prezent, na wybór którego poświęciliśmy czas i zastanawialiśmy się, i nieważne ile on kosztował, ale kiedy widzimy tą radosną reakcję obdarowanej osoby, jakie to jest fajne uczucie, prawda? Wiecie też dobrze, jak to jest komuś pomóc. Nawet jeżeli to jest tylko drobna przysługa. Dobrze jest dawać. Ale jak dajemy zbyt wiele z siebie, to nasza czakra serca może wyschnąć. I wtedy czujemy złość na siebie i czujemy, że więcej już nie jesteśmy w stanie dać, jesteśmy zmęczeni, jesteśmy sfrustrowani, czujemy się wykorzystani. I aby zachować to poczucie równowagi, to naszym duchowym obowiązkiem jest również brać. I podczas dzisiejszej lekcji dacie znać Wszechświatowi, i ja tu mówię, jak jesteście nową osobą na kanale, to Wszechświat, zarówno Kyle to określa, jak ja tutaj też postanowiłam na kanale, jest to siła wyższa po prostu, o cokolwiek wierzycie. Ja tu nikomu nic nie narzucam, jest to ogólne określenie. Podczas dzisiejszej lekcji dacie znać Wszechświatowi, że chcecie zacząć otrzymywać. I przyjmiecie do swojego życia oferty pomocy, wsparcia i dobroci. I kiedy ktoś w pracy, i to nie chodzi o to, żebyście tylko dzisiaj to robili, macie to robić zawsze. Macie. Dobrze by było, gdybyście to robili zawsze, bo to wyrówna to wszystko w Was i będziecie mieli jeszcze większą frajdę, większy fan z dawania. I będziecie jeszcze więcej otrzymywać. Więc kiedy ktoś w pracy zaoferuje Wam pomoc, przyjmijcie ją. Jeśli ktoś z rodziny zaoferuje Wam pomoc, przyjmijcie ją. Kiedy ktoś zaproponuje Wam obiad lub kolację, zgódźcie się. Kiedy usłyszycie komplement, przyjmijcie go i uszanujcie siebie. Bo jeżeli ktoś Wam mówi komplement, to znaczy, że dostrzega coś w Was. A kiedy Wy go odrzucacie, to umniejszacie samym sobie. Ja się też musiałam tego nauczyć.
Pod filmikiem dzisiejszym będzie to zadanie opisane, jak również będzie intencja do dzisiejszego dnia. Mam nadzieję, że będziecie się cieszyć otrzymywaniem, że otworzycie się na to otrzymywanie, pozwolicie sobie otrzymywać, bo kochani, w przyjęciu pomocy od kogoś nie ma nic złego. To wcale nie znaczy o waszej słabości. Bo wczoraj wy komuś pomogliście, a dzisiaj wy otrzymujecie pomoc, wtedy, kiedy jej potrzebujecie. I na tym to polega. To jest po prostu równowaga. Kochani, życzę Wam wspaniałego weekendu i do zobaczenia jutro. Pozdrawiam. Magda.